Witamy wszystkich na uroczystym apelu z okazji Święta Narodowego, 230. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 Maja. Prosimy o chwilę zadumy i uwagi. Postaramy się przybliżyć Wam te wydarzenia.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. Wytłumacz nam, jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów, niech ludzie żyją tu dumnie, że taki wydał ich naród. A jeśli wielka historia i dla nas ma trochę miejsca, bądź z wiernych mi najwierniejsza i mnie weź sobie do serca.
W całej polskiej ziemi, nie tylko w Warszawie, wszyscy obchodzimy święto narodowe. Dzień dzisiaj wesoły, święto polskiej wiosny. Słychać z każdej szkoły dzieci śpiew radosny.
Polskie dzieci, powitajcie znów maj trzeci, co z minionych lat oddali, na powracającej fali. Idzie ku nam znów radosny dzień promiennej polskiej wiosny. Dniu pamiętnym, o dniu sławny, choć w przeszłości tak już dawnej, wiekopomny maju trzeci, Polski cię witają dzieci.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz perełka świata, nasz wierny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak lary, welona pływ. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie Miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co nas los potrafią wrócić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj, jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń ludu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj, tu nasze miejsce, to nasz kraj.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja obchodzili polscy patrioci już podczas rozbiorów, pomimo represji i sprzeciwu zaborców. Szczególnie doniosłe uroczystości odbywały się pod koniec XIX wieku w Galicji, gdzie Polacy posiadali szeroką autonomię.
W okresie międzywojennym obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 Maja miały rangę wielkiego święta państwowego. Po II wojnie światowej w obliczu nowej rzeczywistości politycznej i ustrojowej zaprzestano obchodzenia tej rocznicy.
Dopiero 6 kwietnia 1990 roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej podjął decyzję o przywróceniu rangi święta państwowego dniu 3 maja, czyli rocznicy uchwalenia pierwszej polskiej konstytucji z 1791 roku.
Rocznica. 3 maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Umaiły się też pierwszym kwieciem łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodnym chórem z ludźmi rozśpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radosna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny 3 maju.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze podszepnie mi wiersze. Tu Jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła z księżycem, w Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Szło trawy najmniejsze, powszechnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Po pierwszym rozbiorze Polski w 1772 roku światła część społeczeństwa polskiego dążyła do przeprowadzenia reform, skupiając się w obozie zwanym patriotycznym. Przeciwnikiem reform była opozycja magnacka, która nadal zamierzała korzystać z protekcji Rosji. Król i stronnictwo dworskie dążyło do wzmocnienia władzy królewskiej i powiększenia sił zbrojnych. Walka pomiędzy stronnictwami miała rozegrać się na Sejmie, który rozpoczął swoją pracę w 1788 roku. Jego obrady zyskały miano Sejmu Wielkiego lub Czteroletniego, gdyż ich zwieńczeniem było uchwalenie Konstytucji 3 maja 1791 roku.
3 maja. 3 maja radość budzi, w ten dzień wolność łączy ludzi. W całym kraju wiszą flagi, to jest święto wielkiej wagi. Defilady w każdym mieście, sztandar w górę, hej, podnieście! A na piersi orzeł biały, dumny ze mnie Polak mały.
3 maja 1791 roku Sejm Czteroletni uchwalił Konstytucję. Była to pierwsza w Europie, a druga na świecie, po Konstytucji Stanów Zjednoczonych, ustawa regulująca zakres działania władz państwowych oraz prawa obywatelskie. Znosiła liberum veto i wolną elekcję. Wprowadziła dziedziczność tronu oraz trójpodział władzy. Tworzona była w tajemnicy, ponieważ obawiano się sprzeciwu posłów szlacheckich, którzy z góry sprzeciwiali się wszystkim postępowym próbom reform.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć w naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maju 3 maja, który wolność nam zwiastuje, wierzchła już ciebie zgraja, Polsko dzisiaj triumfuje. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Okres wolności i nadziei trwał krótko. Po przegranej wojnie z Rosją w obronie konstytucji nastąpił drugi rozbiór Polski. Po upadku powstania kościuszkowskiego trzeci rozbiór naszego kraju w 1795 roku Polska zniknęła z map Europy i świata na 123 lata. Ale dzieło Sejmu Wielkiego pozostało na zawsze symbolem odrodzenia, ostatniej próby mądrości Polaków. Symbol ten zawsze kojarzyć się będzie z Polską i Polakami.
Konstytucja 3 maja była próbą ratowania zagrożonego bytu państwa, które w 1772 roku uległo pierwszemu rozbiorowi. Jej ogromną zasługą było rozbudzenie nadziei na niepodległość, a także wskrzeszenie uczuć patriotycznych w wielu kręgach społeczeństwa.
Jak długo te symbole będą kojarzone z Polską i Polakami, zależy tylko od nas, Polaków. Dziś też nie jest łatwo być prawdziwym Polakiem. To właśnie po to przypominamy tych, którzy przez wiele lat rozproszeni po całym świecie żyli i działali na rzecz ojczyzny.
Dziś przypominamy karty historii po to, by czerpać z nich siłę, mądrość i wartości, które pozwalały Polakom przetrwać trudne czasy niewoli. Serdeczny telegram. Promieniem wiosennej tęczy, gdy czarne chmury wiatr przegnał, nadaję telegram serdeczny, ogromnie serdeczny telegram. P jak piasek Mazowsza, O jak ojczysty dom, L jak listki na wiosnę, gdy pierwszy śpiewa ptak, S jak Szczecin Piastowski, K jak karpacki grzbiet, A jak aromat wiosny, gdy Wisły słychać szept.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy dławił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa już lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności uderzył dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.